Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym bardzo krótkim filmie na moim kanale, w którym ogłoszę wyniki konkursu. Wybrałem taki film dlatego, że jest po prostu mi wygodniej nagrać taki krótki film z ogłoszeniem wyników. Dla Was to pewnie będzie też dużo wygodniejsze, nie będziecie musieli przewijać czy tam czekać na te wyniki. Bardzo dziękuję wszystkim za udział, bo komentarzy była naprawdę bardzo duża ilość. I z tego miejsca oczywiście zapraszam Was na mój kanał, bo tam niedługo, jeszcze w maju, pojawi się kolejny konkurs, w którym będą do wygrania fajne kolekcjonerskie rośliny, bo niedługo na YouTubie miną mi dwa lata i z tej okazji chciałbym właśnie taki konkurs zrobić. Zasady ogłoszę Wam w jednym z filmów, który pojawi się jeszcze w maju, także serdecznie polecam subskrybować kanał i zostać ze mną na dłużej. Jeżeli chodzi o wyniki konkursu, to wygrała jedna osoba i słuchajcie, jednej osobie udało się zgadnąć dokładną liczbę moich roślin. Jestem bardzo zszokowany, że komuś się udało, ale było kilka osób, które były bardzo, bardzo bliziutko, ale niestety no jedna osoba trafiła tą liczbę prawidłowo. Ja mam tą liczbę zapisaną na kartce i już Wam pokazuję, ile mam roślin oraz pokażę Wam, kto wygrał. Napiszę albo pokażę, nie wiem, czy będę mógł tutaj w filmie shorts wkleić screena. Jeżeli nie, no to napiszę Wam nazwę osoby, która wygrała. No i uwaga, liczba moich roślin to trzysta pięć. Tyle mam roślin, tyle miałem roślin w aktualnie, aktualnie w momencie, kiedy ogłaszałem rozdanie i tak też Was prosiłem, żebyście podali liczbę, którą aktualnie wtedy posiadam. Ja tą sumę zapisałem na kartce. Ta liczba od tego momentu się troszkę zwiększyła, bo przybyło mi trochę roślin, ale zasady były jasne. Wygrała osoba, która wskazała na ten moment moją poprawną liczbę tych roślin i serdecznie gratuluję tej osobie. Zapraszam do kontaktu, tutaj można napisać do mnie pod tym filmem, albo nawet na Instagramie, albo na Messengerze. Serdecznie gratuluję i dziękuję wszystkim za udział. My widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!